Tak. Nieważne. Powiedzmy, że mi się nie załadowało pół mapy.
Nagrywać się dalej, czy się wyłączyło nagrywanie?
Tak, nagrywa się.
To dobrze.
To dobrze, no. <gasps> Jeziorko i normalnie piasku jest nieskończoność. Super.
Piasek!
Fajne widoki są całkiem.
O!
Czemu czepiasz się na piasek?
Bo piasek jest suchy, jak ty.
Jak twoje żarty. A patrz tu co jest! O, i wszędzie oceloty latają. Ty, ale to jest niezłe, niezłe, niezłe.
Ja mogę sobie zginąć?
Jest dziursko. Co? Nie? Tak? Ale będziesz z daleka szedł, wiesz o tym i nie wiem, czy mnie znajdziesz.
Giuseppe. A.
Bo spawn jest daleko, póki nie ustawimy łóżka, to tak za bardzo ja bym nie proponował ginąć.
Ej, wiesz co zauważyłem?
Że idzie noc?
Nie, że mięso od krowy daje mniej życia. Znaczy tego, głodu. Znaczy zapełniania tego paska.
No to pożywienia, powiedzmy.
No, daje półtora, z tego co właśnie ogarnąłem, a kiedyś dawał chyba 3, albo 2, coś takiego. Ale chyba daje mniej.
Być może.
Chyba tak.
Dobra, w każdym razie myślę, że chodź się schowamy tam na dole, gdzie żeśmy zaczynali. I się tam prześpimy.
O, ale fajne. Ej, fajnie, że to zrobił. Jestem pod wrażeniem.
No jako administrator muszę robić takie rzeczy fajne.
Impressive. <laughs> Ho, ho, tak, pewnie.
So cool.
Ej, ale jakieś drzwi, nie? Czy coś w tym stylu, tak.
Po co? Nie wyjdą tu moby. Na pewno nie.
Ale mi krzaczy, no kurde. God why? God waru.
Aha, i przypominam ci, nie usuwaj tego łóżka. Nigdy. Bo w sensie jak go usuniesz, to skasuje ci się spawn.
No to... Ale tu nie ma łóżka, wiesz.
A nie masz łóżka?
No nie. Nie zrobiłem.
Jak to? To musisz iść z serwera. Musisz wyjść na chwilę.
Czemu?
No wyjdź, wyjdź, śmiało.
A po co? Przecież mam łóżko. Oj.
<laughs> To dobranoc.
<laughs> Nie pytaj.
Chomniom, <laughs> dobra. Może lepiej nie. O, i przeszedł na deszcz. Dobra, to idziemy i będziemy robić. Kurde, ja bym sobie zrobił fajny domek tam na szczycie na przykład. Tylko to będzie miało jedną wadę zasadniczą, że będzie się długo schodziło i wchodziło.
Ja bym polecał na przykład do góry liany, a w dół liany.
A to musisz mieć nożyczki. Tak w sumie.
Tak, które zdobędziesz dopiero jak będziesz miał żelazo, którego jeszcze nie mamy. Żeby było śmieszniej.
No tak, trochę.
No właśnie. Ja bym sobie zrobił tutaj domek, ewentualnie na granicy. Tu tak, żeby mieć fajny widok. Myślę, że to jest dobra opcja.
Granicy Kaspijskiej.
Ta, to nie BF.
No właśnie.
BF będzie kiedy indziej. Szkoda, że nie mamy drugiego tak dobrego komputera, to byśmy sobie pograli też na spółkę, by można zrobić też jakieś fajne materiały z multi razem.
Kop.
No, bo guziku śmierdzi i w ogóle i nie chce nagrywać. Powiedział, że on nie lubi nagrywać i on nie będzie nagrywać.
Co za synek.
No, trollface.
Ja nie rozumiem.
Zrobiłem.
O, jestem Spidermanem, mam certyfikaty 4.
A ja myślę, że sobie zrobię dwie siekierki. Pójdę na szczyt wszystkiego.
Siekiera, siekiera. Mi się zaś psują tekstury. Kurde.
No bo i więcej. Dziwne, że ci się psują.
Ej, może, nie wiem, kopa bym zresetował, coś w tym stylu.
Nie, to nic nie da. Musiałbyś chyba Minecrafta zreinstalować, ale do tego myślę, że... Nie miałem, myślę, że to jest zły pomysł w tym momencie. Dobra, więc właśnie pokazuję możliwość spinania się po lianach, ale koks.
Kurde. Ty jesteś gdzie? Bo jestem gdzieś na jakimś... O, idę do ciebie.
Ja ścinam drzewo, będę ścinał je całe, żeby sobie zrobić potem domek pod tym drzewem.
O, pff. O, szyję.
Co za dubstep.
O! <laughs> Prawie spadłem.
To pomóż mi ścinać.
O, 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 o. Nie, to...
To weź te dwa obok siebie, a ja wezmę te.
Łup, łup, łup.
To nie ma więcej drewna na górze, żeby tam nie został kikut? Chyba nie. To jest więcej coś, aha.
Co mi to wchodzi?
Ciastko?
Aha, w sumie racja.
O ile pamiętam, deski się takie średnie robią z tego drewna. Takie...
Normalne, właśnie ja zrobiłem kilka desek i są takie ciemne.
A takie fajne, bo trafiłem kiedyś na takie... A nie, to jest zwykły. Taki zgniły.
Spoko, że mi się tekstury tak fest psują. O, i teraz kopię coś, co nie wiem, co jest, bo jest przezroczyste.
No, jest okej.
No spoko, kopię niewidzialność.
<gasps> Ciekawe jaki... Je, to co to za item magiczny?
Kopię powietrze.
Powietrze?
O, ej, widzę wszystkie jaskinie, ale fajnie.
A są jakieś kopalnie?
No chyba, nie wiem. Ja widzę lawę. Oj, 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 czekaj, oj, kurde, <laughs> bugujemy, bugujemy, panowie, bugujemy.
Cii, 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 cii. Nikt nie wie.
To ja widzę, że tam jest jakieś światło, więc tam może być coś świecącego.
<gasps> No tak, jeżeli jest światło, to jest coś, co świeci.
<laughs> You don't say.
O.
Czekaj, wyjdę na chwilę, może ten zrestartuję Minecrafta.
No, wyjdź i nie wracaj najlepiej.
Dobra.
<gasps> Nie, żartowałem!
Dam, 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 do.
Ale prima aprilis. Aprilis prima.
April Fools, czy jakoś tak.
No.
Mój English is very good.
A pamiętasz żarty Nocza bodajże rok temu, jak zrobił takie tajemne skrzynki nam?
Tak, tak. Fajne to było.
No fajne, ja już myślałem, że naprawdę coś będzie. Już myślałem, że sobie kupię itemy, żeby to fajny, a tu nic. Chociaż w sumie może to i dobrze, jakby były takie mikropłatności i tak dalej, to z tej gry coś złego by się mogło zrobić. Dlatego byśmy nie chcieli. Chciałbyś tak, Marcinie?
Ale co, bo nie słuchałem.
Nieważne. No tak, to są takie zgniłe deski, kurde, z tego drewna.
No.
Te zwykłe są lepsze według mnie. A przede wszystkim białe drewno jest fajne. Te z brzozy jest fajne na ziemię, na podłogę. Dobre jest, muszę ci polecić. Fajnie się z tego robi domki.
Ale co, ale z czego, bo nie słuchałem?
No jak masz te białe drewno z brzozy, tak?
No.
No to fajnie się z niego robi podłogę, jest takie czyste jakby.
No bo tak w sumie panele, nie?
No coś powiedzmy w tym stylu. Dobra, a tu są zwykłe drewna, znaczy drzewa. O, to chyba zrobię podłogę z tego, albo muszę to jakoś rozplanować. Chyba tego tropikalnego drzewa, że tak to nazwę, to chyba nie będę zmieniał na deski, bo te same drzewo jest fajne na jakieś rogi i wykończenie, a zwykłe deski sobie wezmę na zrobienie ścian i takich tam.
No.
Zrób sobie domek gdzieś niedaleko mnie, ale zrobimy sobie własne osobne, będzie fajniej.
Co, ale osobny?
No, jasne.
Ale czemu?
No bo jest fajniej tak.
Ale ja chciałem razem z tobą.
Nie, bo jeszcze wezmą nas za gejów.
No, w sumie racja.
Ja nie, zresztą nie chcę mieszkać z tobą, bo będzie larmo, że...
No, nie posprzątałeś pokoju.
No. <laughs> A taki larmo to już jest na co dzień.
Co to jest? Czemu tu kobel leży na ziemi? Już to sprzątaj.
<laughs> Ale żarty, żarty!
<laughs> Drżą.
Ho, ho, ho.
Drżą. I te drewno jest takie same, a nie ono jest ciemne, faktycznie.
Joke. Nie, jest inne.
Fajne, ej, mi się podoba.
Właśnie mi tak średnio. O, pytanie do widzów. Możecie napisać w komentarzach, czy podoba wam się te drewno tropikalne, którym właśnie teraz robię. Bo według mnie jest takie zgniłe i osobiście no nie przepadam za nim za bardzo. Ale może ktoś...
O, o, moja zryta psika właśnie wymyśliła pomysł. Ja sobie zrobię powyżej twojego z domku sobie zrobię mój własny domek. Albo zrobię na innym drzewie i zrobimy taki stylowy most.
Nie, bo ja chcę mieć ten, może teraz. To jest już dobry plan. Ale patrz, tu dokładnie, tu masz taki mały spad, nie?
No.
Chyba że...
Zrobię tam, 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 tam.
Rób gdzie chcesz, obojętnie. Najlepiej na tym wybrzeżu, tu gdzie patrzę mniej więcej. Tam jest żółty kwiatek, widzisz żółty kwiatek?
No, tam jest obok drzewa.
Tak, obok tego dużego drzewa. To zetnij te drzewo i se tam zrób.
To czekaj, to ja pójdę, tylko jeszcze o to ci chodziło.
No dobra.
Czemu nie mogę sprintem? A, mogę. No, nieważne.
Może jesteś głodny za bardzo. Jak się jest za bardzo głodny, to nie można.
Nie, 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 nie. Słuchaj, ja zrobię tego drzewa.
Tak, tam, no tu dokładnie. Tak.
No i będzie tak stylowo.
Tak, so sexy normalnie.
Okej.
Motherfuckersko.
You touch my tralala.
Lala.
My ding ding dong.
Zrobiłem sobie piecyk, bo coś chciałem skraftować, ale niestety nie pamiętam już, co to miało być.
Ja myślę, że to było, nie wiem.
Co ja chciałem zrobić?
Co ja patrzę.
To jest dobre pytanie. Co ja do cholery chciałem zrobić? Z piecykiem. Nie wiem, dobra. Mniejsza o to. Pewnie mi się przypomni za pół roku.
Przypomnij się wtedy, kiedy ci to nie będzie potrzebne.
No, najprawdopodobniej w sumie. Dobra. O, jeszcze jedno drzewo tropikalne sobie wejdę. Zetnę całe. Aha, nie wiem, czy wiecie, jak się jest na drabinie, to się kopie wolniej i ogólnie wszystko się robi wolniej. Nie wiem, po co to, no ale jest.
No ale to chyba już wszyscy wiedzą.
No nie wiem.
Że to są takie podstawy absolutne.
Ale od czegoś trzeba zacząć, może nie wszyscy wiedzą. Może ktoś nas ogląda, kto nie wie, co to jest Minecraft, chociaż to chyba już ciężko w tym świecie, żeby ktoś nie wiedział, co to jest Minecraft. Ale da się.
No wiesz, Minecraft jest w sumie nawet już bardziej sławny niż, nie wiem, Angry Birds?
No nie, nie, nie.
No to prawie.
Chociaż tam jakieś rekordy ostatnio były, że...
Znaczy zyski, ale zyski, no tak, ale zyski to nie znaczy popularność, nie? To jest jednak, są dwa znaczenia.
No, znaczy załóżmy od tego, że Angry Birds jest darmowe i zarabiają właściwie tylko na reklamach, nie?
No, niby tak.
I umowach z jakimiś tam operatorami, jak na przykład była jakaś taka fajna reklama, nie podam operatora, bo raz reklama po dwa, nie pamiętam, ale była kiedyś. Pamiętasz taki... No dobra, już wiemy, co to za operator, ale nie powiem.
Tak, z tymi takimi, że się tam ludzie podchodzili i se zamkali.
Tak, tak i takie, i no, na tym tablecie...
No, to ludzie pewnie wiedzą, o co chodzi, ci, co nas oglądają. Jeżeli ktoś...
No dobra, ale nie krzycz tak, bo mi słuchawki aż zaczynają trzeszczeć przez ciebie.
No dobra, przepraszam.
W ogóle zaś będę musiał je lutować.
No.
Jeżeli ktoś planuje zakup słuchawek Creative Fatality model HS800, to
Tych samych, co ma Rockalon, na pewno kojarzycie.
tak, dokładnie ten sam model, to polecam, ale te słuchawki mają jednoznaczną wadę. Kabel jest bardzo słaby i bardzo lubi się nie dość, że przecinać, ciąć i tak dalej, to jeszcze jest potem... Ej, dziwne, bo nagle dostałem milion FPS-ów więcej. Działa wszystko?
No, serwer działa.
Ale heca, nagle miałem 50 FPS-ów przez chwilę i znowu 30. A teraz znowu 60. Jest bardzo płynnie. I pewnie zaraz znowu wróci do 30. Nie wiem, czy czasem mi się miejsce na dysku nie kończy. Czekaj, krótka przerwa techniczna, sprawdzę to. Tak, niestety zaczyna mi chyba brakować miejsca na dysku, w związku z czym będziemy sobie chyba powoli kończyć. Idzie noc, także zatrzymamy sobie w tym miejscu raczej.
No.
Co ty na to, Marcinie?
No. A ty już nagrywasz teraz?
Tak, leci, leci. I chyba nawet wszystko działa.
A,
Także od tego samego miejsca oczywiście zaczniemy nasze przygody w kolejnym odcinku. Myślę, że ten odcinek będzie nawet całkiem długi. Nie wiem, ile nam wyszło, ale już kopiemy, no może na 40 minut. Możliwe, że podzielę ten odcinek na dwie części, także no efekty zobaczycie nie na YouTubie i to, co ja teraz mówię, już nie będzie chyba aktualne. W każdym razie polecam subskrybować nasz kanał, bo na pewno materiały z Minecrafta będą się teraz pojawiać częściej. W końcu ten patch jest na miejscu i można kręcić bezproblemowo.
no.
Na razie to chyba tylko tyle. Dotknę te drzewo. Spotkamy się w jakimś fajnym miejscu i w fajny sposób się pożegnamy z ludźmi.
To gdzie iść?
Jeszcze nie, sobie docinam drzewo. O, sobie zszedłem.
Ha, to spoko.
Jeszcze mi to chwilkę zajmie. Fajnie, że porobili te duże drzewa, bo... Oj, drewna to teraz jest tyle, że...
Ej, wiesz co zauważyłem jeszcze takiego, taki coś fajnego, że jak masz pochodnie albo jakiś klocek, jak stawiasz na przykład w miejscu, gdzie są aktualnie pnącza, to nie musisz tych pnączy pierw rozwalać, tylko od razu się stawia i te pnącze znikają.
Nie. Tak, już się nie psuje.
Albo krzaczki tak samo, nie?
Tak, dokładnie. I nie wiem, czy wiesz, to normalnie pnącza, znaczy pnącza, chyba bardziej liany by to można nazwać.
No.
Rozrastają się pod wpływem czasu, no i potem na przykład możesz sobie robić fajne, tajne przejścia, żeby zarosło i tak dalej. Dobra, Marcin, możesz w drugą stronę się skierować i spatrzyć się na mnie.
No, to się patrzę.
No, to most zrobimy w następnym odcinku, myślę, jakąś fajną ścieżkę. A na razie to tyle. Żegna się z wami Szympek oraz...
Marcin.
Yeah! Cześć!
Ej, na razie.
Creeper.